Witam się, ma cześć. Ja jestem ziomcafe, a to jest kolejny odcinek serii Luźny Minecraft. Dzisiaj nastaje nowy dzień, jak widzicie, jest teraz za mną. Czekajcie. Tutaj jest. O, kurczę, chodź tu. Rozwalimy to. Jak widzicie, tu jest, wstaje poranek. Tu kwiatek, o. O, właśnie chciałem wam powiedzieć, że creeper w nocy wybuchł. <laughs> To było tak. Ja sobie właśnie stoję przy tej mojej jakby luce. Tutaj był postawiony, jak to się nazywa? Cobblestone. I po jakimś czasie, jak tak patrzyłem, tylko patrzyłem, zagościł do mnie creeper i w sumie nie był za miły. Ja sobie tak wyobraziłem, że tak stoi tutaj, ja stoję tutaj i jest ten klocek tutaj. I on tak stoi i mi tak mówi do mnie z taką twarzą, what the fuck? I wybucha, pff, nie? <laughs> No i połowę domku mi rozwaliło, znaczy mojej jaskini połowę, <laughs> musiałem trochę zatkać. No i taką dziurę wyrządziło. No ale nieważne, jeśli chodzi o dziurę, to załata się, mamy dużo kobla. <laughs> Jest fajnie. Chodź tu, krowa. Dawaj mięso. Ale lagi, kurde, no. Miało nie być lagów. Czemu są lagi? Wiecie co? Zrobimy tak. No i nie będzie lagów. Usmażyłem sobie kurczaczka, porkchopa usmażyłem. Wszystko wygląda tak, jak wygląda teraz. Więc idziemy na dalsze poszukiwania naszej pierwszej kryjówki. Znaczy, co ja mówię. Pierwszą noc przeżyłem ładnie w sumie, z creeperem. Pierwszą upojną noc z creeperem przeżyłem, tak. Teraz muszę sobie jakieś wykonać łóżko, bo już nie chce mi się za bardzo czekać. O, ładne coś. Zamknij się, krowa. No jaka? Co za krowa z niej? Nic mi nie dało. O, jeszcze jedno słyszę. Słyszę jeszcze jedną. What the fuck? Co to jest? Takie białe coś. Widzicie tutaj? Pod moim wskaźnikiem teraz jest. Takie białe dziadostwo. Nie wiem, o co chodzi z tym. Ale to jest dziwne, powiem wam. Wągiel, wągiel, wągiel. Wągiel. Lag, lag, lag. Kurde. Nie o to mi w sumie chodziło, ale mniejsza o większość. Dobra. Mam coś, ale nie mam czegoś innego. Zrobimy tak. Zrobimy tak, jakby cię obesrał ptak. <laughs> Dobra, tego nie było. Bez komentarza to zostawię. Spadło to, czy do mnie spadło? Chyba spadło na dół. Nieważne.
Kopię sobie węgiel, ho, ho, ho. Ale super. Naprawdę. Początki z Minecraftem są ekscytujące, naprawdę. Kopanie węgla drewnianym kilofem, to jest coś, powiem wam. Wiem, że mam kamienny, ale chcę najpierw wykorzystać cały drewniany, a potem dopiero z kamiennego korzystać. Bo ja lubię jak mieć poukładane rzeczy i jak nie zajmują mi dużo miejsca w ekwipunku. No, teraz się, jak widzicie, skończył. Więc zrobimy tak. I mamy szybsze wszystko i wściekłe. Ale sobie węgla wydobędziemy, ho, ho, ho. No i super jest. Naprawdę powiem, że super jest. Sorry za ten szum, ale musiałem poprawić mikrofon. Bo zsuwa mi się z biurka, bo ja mam taki, wiecie, taki przyczepiony do biurka mikrofon. Kupiłem sobie taką nakładkę jakby na niego. No i taki mam. Dobra. Wszystko wykopałem? To trzeba? Chyba wszystko. Dobra, to schodzimy na dół. No i git. No dobra, to gdzie my się mieliśmy kierować? Na wschód? Chyba na wschód, powiem wam. Nie wiem, powiem szczerze, naprawdę. Muszę poszukać jakiejś ciekawej miejscówki na mój domek. Nie, chyba nie będę robił domku w tej serii akurat. Może pomyślę o tym później. W tej serii na pewno będzie dziura w skale, ponieważ za dużo domków robiłem już. Zmienimy sobie tylko odległość rysowania, czy coś tam. Dobra, ładnie. O, tu jest jaskinia. I like jaskinia. Krowa! <laughs> Tak, wiem, też cię lubię. Jakby to... Nie to miałem na myśli, ale może być w sumie. No dobra, mamy trochę skórki już. Możemy sobie buty zrobić. Yeah! Fuck yeah! No dobra. Wągielek, ale to jeszcze oświetlę może na początek, żeby to mi nic nie wyskoczyło. Bo ja to sobie tylko po wągielek, to znowu będzie what the fuck i znowu mnie zabije taki creeperek na przykład. Nie wiem, czy w tej wersji jakoś inaczej jest, ale creepery teraz załatwiają po jednym razie. Kiedyś było tak, że jak wybuchł koło was creeper, jaka muzyka głupia. Jak było, że kiedyś obok was wybuchł creeper, to potem było go, znaczy No w sumie to tak, że jak obok was wybuchł creeper, powtarzam się, już wiem, to nie zadawał wam od razu całych obrażeń, że zabierał wam od razu 10 serduszek, tylko zabierał wam, nie wiem, z 7 i zostawało wam to zawsze 2 albo 3 serduszka, a teraz to zabiera wszystko, dziad jeden. Cholerny creeper. Więc teraz radzę na niego uważać. Kurczę, co ja mam z wymową dzisiaj? To przez tą Coca-Colę, bo obok mnie stoi butelka Coca-Coli. Jezu. Pepsi, dokładnie, a nie Coca-Coli. Bo ja szczerze mówiąc wolę Pepsi. Bo od Pepsi się w głowie piepsi. Więc w sumie jest <laughs> ciekawie. Tak, to na pewno przez te Pepsi mi się tak w głowie Pepsi. <laughs> Ciekawe zagadnienie. Od Pepsi się w głowie Pepsi. What the fuck. Nie no, w sumie jest fajne. Fajne, fajnie wymyśliłem. Podoba mi się. To będzie moje motto. Nie pij Pepsi? Dlaczego? Bo ci się będzie w głowie piepsić. Piepsić. Pepsić. No. Ale że ja jestem nie tych właśnie pepsowatych, czy jakichś tam innych. Dlatego nie będę mówił nic o Pepsi. Bo mi się... Dobra, przestanę już gadać to wreszcie o tym Pepsieniu. Myślałem, że kilof mi zdechł, kurczę. Minecraft potrafi zaskakiwać. Dobra, zjemy sobie kurczaka, bo głodny jestem. Am, niam, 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 niam. No. Jest gites. A to jest w drugą stronę? Pewnie nic, no wiedziałem. A, pochodnie może nie. Charcoal. Nie mam patyków. Nie, nie mam jeden. A to jeden. Dobra, zrobimy tak. Już mamy 25. Haha. I am hardcore. I mamy teraz 24 pochodnie. I like it. No dobra. Krowa i owca. W wielkim mieście. Musimy złożyć ten drewniany mieczyk. Przeklęte lagi. Nocz. Zoptymalizuj tą grę. Specjalnie dla mojego komputera. <laughs> Ale zauważycie, że Oblivion tak samo mi się nie tnie. W ogóle prawie w ogóle mi się nie tnie. Gram cały czas na 70 FPS-ach chyba. I mi się w ogóle Oblivion nie tnie. Jest na najwyższych detalach wszystko ustawione. Nie, w Oblivionie chyba jest na średnie detale. Ale nie tnie się w ogóle. A ten przeklęty Minecraft w Javie dodatkowo cały czas mi się tnie. I mnie to wkurza czasami. Nawet nie czasami, często mi to wkurza. No kurczę, jak krowa ciągle musi uciekać. No zdychaj, krowo. Dobra, mamy już na spodnie chyba. Tak? O, ale fajna skała tam jest.
Super jest. Ale czy ja słyszałem szkieleta chyba. A to nie jest za dobry znak, powiem wam. Patrzcie, tu jest super fajna, super góra. A tu jest zimowy biom. I węgiel. Pozwólcie, że wykopię ten węgiel, ponieważ jest on przydatny bardzo do życia. <laughs> Jest on super przydatny do życia. Tak jak wam mówiłem w wcześniejszym odcinku, let's playe z Minecrafta będą w niedzielę. Let's playe z Obliviona będą w poniedziałki i, co ja mówię, w środy i w piątki. No i może w poniedziałki, wiecie co, zastanowię się nad poniedziałkami, bo wcześniej kończę szkołę, więc mogę się zastanowić nad tym, żeby jeszcze odcinki wychodziły w poniedziałek. Nie wiem, po co wykopałem ten kamień, ale zawsze się przyda. Ała. No dobra. Nie wiem, jak wy, ja słyszę cały czas szkieleta i mnie to czasami irytuje. Dopóki go nie znajdę, to... O kurde! A! Jaki dziad wystraszył mnie. No nie, nie daruję ci. Jeszcze jeden przeklęty lag. No nie. Ja cię! Aha! Nie lubię lagów. Wsuwaj te mięcho. Dobra. O kurcze, dwa tam są. Żydy małe. O tak, bijcie się, bijcie się, bijcie. Dawaj, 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 dobrze, dobrze, dawaj go, jeszcze raz. Jeszcze raz, dobrze, dobrze, dawaj go, dawaj go, wryj go, wryj go. Dobrze, dobrze, dawaj go. Dobrze. I teraz ja cię dobiję. Bo mi się nie przydasz na pewno. Okej. Powiem wam, że słyszałem zombie, a to nie jest <laughs> za ciekawy odgłos. <laughs> Boję się, powiem wam. Kurde. Zachowuję się teraz jak baba, ale jestem męski. Muszę się zachować męsko. Nie mogę się zachować jak baba. Muszę kopać węgiel. Bo jestem górnikiem. Ziomcafe górnik. Nowy nick na YouTubie. Tak. <laughs> Dobra. Dawaj jeszcze to. I zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Możliwe, że tutaj wyjdzie, więc to może być nie za ciekawe, dlatego położymy sobie tutaj kobla. Kobla to tu. O. Dobra. Coś mi się nie podoba taka jaskinia, powiem wam.
Miałem rację. Ale ciebie też się akurat nie boję. Ty mi guzik zrobisz z marmoladą. Bułeczkę mi zrobisz z marmoladą. Gin, dobrze. Powiem szczerze, że fajnie by było, gdyby Notch już dodał nie zejdę na pewno. Gdyby Notch dodał te ekspienie, że coś by się dostawało za to. Prawdopodobnie ma być za to... Czekajcie, co ma być za to? Świnio! Też cię chrumkam. Mają być za to... Czekajcie, no co ja miałem powiedzieć, kurczę. Zapomniałem. A, dobra, już nie, wiem. Mają być za to... No te czary całe. Że wiecie, że robi się czary, abracadabra, hokus pokus, czary mary i tak dalej. No i po tym, jak się już takie coś zrobi, to się robi coś innego. Na przykład jak będziemy mieli teraz nowe stoły do craftowania zaklęć albo mikstur, nie wiem. Ale na pewno będą stoły. Nawiedza mnie coś, nawiedza mnie coś. Kurde, się boję. Jeszcze przeżywam noc w skale. No to jest w ogóle już szczyt możliwości. Naprawdę. <laughs> Boję się. Dobra, wiecie co? Ja to może sobie zatkam. Bo tu słyszę jakiegoś potworka i nie lubię potworków ogólnie. Dlatego poczekam sobie tą noc. A z wami się niestety muszę już pożegnać. Miło się z wami <laughs> rozmawiało. Zapraszam was do kolejnego odcinka. Siema, nara, pa. I czołem. Nara.